Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie 5 minut 40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Cześć! W tym odcinku chciałem Wam przedstawić moją makietę upamiętniającą polskich żołnierzy walczących w kampanii wrześniowej w 1939 roku. 1 września 1939 roku Wehrmacht w liczbie około 1 800 000 żołnierzy, 10 tysięcy dział, 2700 czołgów, 1300 samolotów uderzył na II Rzeczpospolitą. Przeciw tej armii wojsko polskie mogło wystawić blisko milion żołnierzy, 4300 dział, 800 czołgów i 400 samolotów. Błyskawiczne postępy wojsk niemieckich, które 4 września po wygranej bitwie granicznej podeszły pod Piotrków Trybunalski, a wieczorem 8 września podeszły pod Górę Kalwarię, zahamowała ofensywa nad Bzurą, gdzie od 9 września siłą armii Poznań i Pomorze Polacy przeszli do kontrofensywy. Niestety wskutek przewagi liczebnej po stronie niemieckiej Polacy przegrali bitwę, a niedobitki wycofały się do walczącej Warszawy oraz Modlina, gdzie uczestniczyli w obronie do kapitulacji, odpowiednio 28 i 29 września. 17 września od wschodu do Polski wkroczyła Armia Radziecka. Tego samego dnia granicę polsko-rumuńską przekroczył rząd, prezydent i naczelny wódz marszałek Edward Rydz-Śmigły. Punkty oporu na polskim wybrzeżu broniły się. Jako pierwszy z nich poddało się Westerplatte 7 września, Gdynia 13, Kępa Oksywska 19, a Hel 2 października. Ostatnim akordem walk w kampanii wrześniowej była bitwa pod Kockiem stworzona przez Samodzielną Grupę Operacyjną Polesie dowodzoną przez generała Kleeberga. Ostatnim walczącym pułkiem II Rzeczypospolitej był III Pułk Strzelców Konnych imienia hetmana Stefana Czarnieckiego. Makieta przedstawia polskich żołnierzy obsługujących polski CKM wzór 30 na podstawie wzór 30, która miała możliwość strzelania ogniem przeciwlotniczym po rozłożeniu. Niedaleko obsługi CKM-u widzimy dwóch żołnierzy w hełmach wzór 31, niosących rannego kompana, który ma urwaną nogę w wyniku działań wojennych. Inspiracją do stworzenia tej konstrukcji były dwa zdjęcia przedstawiające polskich żołnierzy z CKM wzór 30 na podstawie przeciwlotniczej. To tyle w tym odcinku. Jeśli macie jakieś pomysły na makiety czy moce w tematyce kampanii wrześniowej, piszcie je w komentarzach. Cześć!